Hej, Sue, co tam?
Nic, a u ciebie?
Dobrze.
Coś ci się przykleiło do głowy.
Ech, miałaś zgadnąć, kim jestem.
Kim? Nosorożcem?
Ech, absurd! Przypatrz się!
A, już wiem, jednorożcem.
Wiesz, że dzisiaj jest dzień jednorożca w Tibidabo? Dlatego mam dla ciebie niespodziankę!
O, super! Marzyłam o zestawie Poopsie Glitter Unicorn. Ciekawe, co jest w środku. Musimy nakarmić jednorożca, potem wyciągnąć magicznego slajma i dodać błyskotki. Do zebrania są Stardust Sparkle i Blingy Beauty. Nie przedłużajmy i otwórzmy zestaw. Siup! Jeszcze trochę. <laughs> Ale zabawa. Uuu, długie to. Okej, co zostało? Ciekawe, co jest w tym woreczku. A, to koszulka. Tu magia jednorożca. Szczotka, butelka, pieluszka, brelok na klucze, pokarm jednorożca i w końcu błyskotki. Zanim jednak otworzymy woreczki, sprawdźmy naszą główną niespodziankę. Spójrzcie na to pudełko. A tu śmieszna chmurka. Kilka gwiazdek i kawałek pizzy. Mm. I...
Pospiesz się!
Spieszę się!
To spiesz się szybciej!
O, to Blingy Beauty! Uwolnimy cię. Blingy Beauty, jesteś cudowna. Chodź tu do mnie. Spójrzcie na te włosy, takie miękkie i kolorowe, jak wata cukrowa. O, i ta urocza twarz. No i oczka, jak gwiezdne niebo. Jakie puszyste rzęsy. I ten brzuszek. Widzieliście kiedyś pępek w kształcie serca? Na stopach ma gwiazdki. Super! Sprawdźmy, co jest w zestawie. Miseczka z wizerunkiem slajma. A tu nocniczek, również ozdobiony. Śmieszne te obrazki.
Chyba o czymś zapomniałaś.
Dzięki! W samą porę. Mamy kubeczek do odmierzania, szczoteczkę do zębów i tę piękną łyżkę z rączką w kształcie jednorożca. Bardzo łatwo się nią karmi. Pora na slajma. Potrzebujemy butelki, magii jednorożca, błyskotek i pokarmu jednorożca.
Najpierw chcę zobaczyć butelkę. Hop! Co my tu mamy? O! Poops Away! Shake brokatowy. Ale fajny design. Patrzcie, jak się uśmiecha. I kolejny woreczek. Otwieramy. Co tu będzie? Uuu, magia jednorożca i błyskotki. Następny. Otwieramy. Tu będzie... Wow, ile woreczków! Wszystko to jakieś błyskotki. I ostatni składnik. Otwieramy i to oczywiście pokarm jednorożca. Musimy teraz zmienić ten tryb na tryb jedzenia. Gotowanie czas zacząć. Potrzebujemy miseczki i błyskotek. Otwieramy i wysypujemy. O, ale się magicznie mieni. Teraz nakarmimy jednorożca. Aha, proszę. Łyżeczka pyszności. Nom, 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 nom. <laughs> I kolejna. O, mama, mama. Idealny dla jednorożca, co? <laughs>
Sue, trzymaj!
O, świetne wyczucie czasu. Potrzebujemy pięć mililitrów wody. Wlewamy. I musimy napoić nasze maleństwo. Po takiej dawce brokatu na pewno chce jej się pić. A teraz shake brokatowy. Odkręcamy i dodajemy pokarm jednorożca. Okej. Teraz dwadzieścia pięć mililitrów wody, nie więcej. Zamykamy i wstrząsamy przez trzydzieści sekund. Shake, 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 shake it. Du, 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 du. Uuu, dobrze mi idzie. Prawie skończyłam. Pora na deser Blingy Beauty. I jam, niam, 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 niam. Smakuje ci? Zmieniamy tryb. O tak. Impreza, impreza! Woohoo! Yahoo! Aha! I woo! Niech wszystko wyleci! <laughs> Teraz musimy odczekać dwadzieścia minut. Okej, już minęło. Sprawdźmy, co otrzymaliśmy. O, pomarańczowy glutek. Chwila. Okej, gotowy. Wyjmijmy go. Ale miękki i rozciągliwy. Można z nim zrobić, co się tylko chce. Ogranicza nas jedynie wyobraźnia.
Pora na magię jednorożca. Wsypujemy, wsypujemy, a teraz mieszamy. Ciekawe, co nam wyjdzie. Spójrzcie, robi się srebrny. Pozbieram resztki ze stołu. I ugniatamy. Ale się dobrze rozciąga. I ta zmiana koloru. Pora na błyskotki. Podoba mi się to połączenie kolorów. Ugniatamy. Robi się coraz bardziej pstrokaty. Pozbierajmy resztki. Ale się błyszczy. Magia! Odłóżmy go na razie. Pora na brelok. Sprawdźmy, gdzie będziemy przechowywać slajma. O, co za urocza tęcza! I do tego się błyszczy. Ściągamy wieczko. A tu będziemy trzymać glutka. Wkładamy go do środka. I już na pewno nam nie wyschnie. A do tego będzie zawsze przy nas. Dla ciebie też coś mamy. W tym woreczku. I w tym też. Otwórzmy je. Patrzcie na tę niebieską koszulkę. Ekstra! A ten wzór. Uśmiechnięta chmurka i tęcza. Kap, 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 kap. A tu pielucha. Ale duża. Wow, czarna i stylowa. Mamy agrafki i śliczną koronkę. A z tyłu jaka słodka kokardka. Nie spodziewałam się. Pora cię ubrać. Położę cię i wyprostuję nogi, żeby założyć tę stylową pieluchę. Hop! Pasuje idealnie. Teraz koszulka. Wszystko musi pięknie leżeć. Księżniczko, jesteś gotowa? Wstań, niech ci się przyjrzę. I ostatni woreczek. Ciekawe, co tu znajdziemy. To szczotka. Patrzcie, uśmiecha się. A teraz jest smutna. I znów się uśmiecha. <laughs> Ostatnie poprawki. Rozczeszemy twoje piękne włosy. Będą jeszcze piękniejsze i bardziej miękkie. Cudownie.
Podobał ci się prezent, Sue?
Spójrz, jaka jest śliczna i do tego kolorowa. Podoba ci się?
O, Sue, bardzo! Chodź świętować Dzień Jednorożca. Przygotowałem przekąski. Łapka w górę i podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi.
I subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!
Pa, pa!